Czemu nie? Może będzie to przestrogą dla innych, którzy rozpoczynają podobną sytuację do mojej. Większość długów narobiłem, kiedy byłem jeszcze czynnym alkoholikiem, ale to nie jest tak, że ja brałem sobie pożyczki, żeby chlać czy coś. Nie, to jest kwestia tego, co robiłem po pijaku. Czyli branie na przykład typowo telefonu dla koleżanki na umowę, podpisałem swoim imieniem. W momencie, kiedy się rozstaliśmy, ona sobie poszła, wzięła ten telefon, wzięła cyfrę i tak dalej, miała to opłacać, jakiś czas opłacała, wszystko w porządku. W którymś momencie przestała, nawet o tym nie wiedziałem, zadłużenie powstało. Gdzieś tam wziąłem dla innej koleżanki bardzo dużo kosmetyków z Avonu, za które w końcu nie zapłaciła, nawet nie wiedziałem o tym, że w ogóle coś wtedy brałem. Też ten dług gdzieś tam pozostał, gdzieś tam wziąłem, pojechałem akurat na gapę po pijaku, dostałem mandat, mandat nieopłacony, gdzieś tam pozostał i te długi gdzieś tam stały, wtedy się po prostu tym nie przejmowałem. No i dobra. Mijają lata, mijają lata, w końcu wytrzeźwiałem, wszystko ok, sześć lat już jestem trzeźwy. Przychodzi co do czego, zakładam własną działalność. Na drugi dzień po założeniu swojej działalności okazuje się, że mam ponad trzy tysiące długu. Od razu windykacja tak dalej się przyczepiła, chwila, moment, zajęcie komornicze, dobra, trzeba było wydać wszystkie te pieniądze, które miałem przeznaczone na rozwój firmy. Myślę, no okej, dobra, ale w końcu jestem czysty. I się to okazało, że guzik, prawda. W większości swoich długów albo nie pamiętałem po prostu, ale one gdzieś tam były. Sprawdziłem niby te K R D, K R S, niby tam nic nie było, ale co chwilę się ktoś przypominał, tutaj jestem krewny, tam jestem trochę krewny, tu jestem trochę krewny, ale tak jakoś dotrwałem do grudnia, gdzie w grudniu nagle się okazało znów zajęcie komornicze niespodziewane kompletnie. Na zajęcie komornicze poszło na akurat konto firmowe, więc wszystkie pieniądze, które tam miałem, po prostu zostały mi zabrane. Bez grosza przy duszy w grudniu jedyne co mogłem zrobić, to wziąć pożyczkę, ale ze względu na złe K R D I B, które sam sobie zrobiłem, musiałem wziąć pożyczkę w Bocianie. No, chcąc nie chcąc trzeba było, ale to co wziąłem, to nawet nie wystarczyło na to, aby opłacać bieżące rachunki w zimę, bo jednak moja działalność jednoosobowa w zimę raczej nie zarabia. W związku z czym zacząłem robić sobie nowych długów. I teraz jak wygląda sytuacja moja obecnie? Jest to drugi rok mojej działalności. Większość długów tych takich zaległych, zaległych pospłacałem, więc całkiem nieźle mi poszło. Zostało mi na chwilę obecną do spłaty około trzynastu tysięcy, z czego trzy tysiące sześćset to jest za mieszkanie, w którym mieszkałem od lutego do czerwca, za pokój wynajęty, także muszę je dość pilnie spłacić, bo już też czeka dziewczyna bardzo długo. Także to jest te właśnie trzy tysiące sześćset.
Wiadomość, panie.
Do tego trzy tysiące u ludzi, to już jest sześć tysięcy sześćset.
dwa tysiące bieżących rachunków firmy, to jest osiem tysięcy sześćset. No i zostało jeszcze pięć tysięcy bociana, aczkolwiek bocian powolutku, tygodniowo, regularnie spłacam, więc aż tak bardzo nie jest on mi bardzo mocno pilny. Więc takie pilne do spłaty zostało mi te właśnie trzynaście czternaście tysięcy najpilniejszych spraw. Co planuję z tym zrobić? No wiadomo, że planuję to spłacić. Powoli, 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 dwa kroki w przód, jeden krok wstecz. Idzie to mozolnie, jest ciężko. Sam sobie tego jestem winien, zdaję sobie sprawę, ale to jest właśnie nauczka, moi drodzy. Jak za młodu narobicie sobie długów, na starość będziecie musieli je spłacić. Niby jest te, te takie coś, co się nazywa, że przedawnienie długu i tym podobne. Nie liczcie na to. To jest dla bogatych. Jak się okazało, nawet jeżeli dług jest ileś tam lat, komornik nie ma obowiązku sprawdzania, czy dług jest przedłużony i po prostu zajdzie wam na konto. Później możecie się sądzić, żeby to odzyskać, ale powodzenia w sądzeniu się. Także rada z doświadczenia. Młodzi, uważajcie, by nie narobić sobie za dzieciaka długów, bo z długów naprawdę ciężko jest wyjść.